Jak patrzę w niebo. Aha. Albo w podłogę. Dobra. Tu ktoś. Dzień dobry. Czy ty masz jakiegoś Calm Spirita, czy inne takie? Gdzieś go tu słyszę, tutaj. Okej. Paleta. Nie, nie idziesz do palety. Mam cię. Trapper? Prośba o surwa trapper. Nie ma takiego surwa Lurosa. Jakiś ziemnior. Gdzie ona jest? Tutaj. Paleta. Dobrze. Oj. Oh, where is your dead heart now, baby? W sumie to nie pomyliła. Tam doniosę. Trapper jest surwem przed surwami. Surwy chcą go dojechać, on się broni. W sumie. Dobra, mamy. W sumie ta. Dobra, lecimy na tamtego gena. Where's your daddy, babe? Co? A ty co, masz sprinta jakiegoś? Okej. No spróbujmy za nią pójść. Okej. Kiedy nie potrafisz grać, więc grasz z endurance'em, no tak. Czemu nie możecie po prostu nauczyć się grać, zamiast korzystać z nieuczciwych mechanik?
Leżeć. Jestem, cieszę się, Bobrek. Dobra, nie doniosę tam, lecę tu. Fajny nick. Nos. Ucho. Dzienna porcja raka w postaci debedów. No, trochę tak, Adi, trochę tak. Dobra, ktoś tam jest. Skopię tego gena. Wydaje mi się, że ktoś tu był, ale nie jestem pewien. Dobra, lecę pod hak. No, bo już ściągają. Okej. Konidrą mordę teraz, to prawda. To prawda. A, łona się poddała. Dobra, do tamtego gena idziemy. A ty na rannego gena kręcisz ładnie, to tak? Where is your dead heart now? To poczekam na zwrot paleciur. Dobrze, zwrot, ale co to komu potrzebne? Dobra, polecę do szałasu. Oj, ty mega, ja cię nie widziałem jeszcze w tym meczu. Okej. No, tam jest. Okej. Mam cię. O, Iguś, witam serdecznie. Sorki, nie zauważyłem wcześniej. Idę skopać tego gena w szałasie, bo on dobrze chodzi, chyba że zrobił to za mnie Scorch. Scorch to za mnie zrobił, to tego gena na wzgórzu? A, za późno. Za późno już ściągnęli.
Hej, Jake. No dobra, spróbujmy. Tam jesteś. Dzień dobry. Tylko nie Jake? Czemu nie Jake? A to czemu? A co, on gorszy jakiś? A, to Genmata tego śmiesznego widziałem. No, ten gen im się dobrze kręcił, ale już się nie kręci. Dobra, wracam się, bo go kocham. A nie Myersa? Zdradzasz Myersa dla Jake'a? Nie wolno tak. Nieładnie. Gdzie ona jest? A tutaj jesteś. Dziabongu. Ktoś tam kręci mi gena za plecami. No dobra, nadróbmy za nią. Nice! To nie tak to skomplikowane. Weź! Weź, bo mi się przypomniało, jak niektóre osoby kiedyś na fejsach. Co za cymbał? Kiedyś na fejsach miały status w związku, to skomplikowane. Dobra. Meg, jesteś śmieciem. Zmieniłem zdanie, Meg ma tunel, no należy jej się. Absolutnie jej się należy. Leżeć. Skąd wiesz, czy to nie ja nim gram? Nie wiem. Ale co to zmienia?
Dobra. Wszystko. No ale to mam nie wieszać kogoś, kogo znam? A to killerzy tak robią? No właśnie nie rozumiem, jak osoby miały taki status w związku. Ja też nie. Dobra, pójdę za tobą. Jak ty chcesz mojej atencji, dostaniesz ją. Mam cię. Siemanczko Lemi, witam serdecznie. Pff, Cheryl! Weź, nie graj w taki sposób, naprawdę. Dzięki, gro. Nie graj w taki sposób. Raz, że to jest toksyczne, a dwa, że głupio robisz. Nie graj w taki sposób, naprawdę. A, było blisko. Mam cię. Nos ją zaswędział, to źle stanęła i bez kitu. Mek do wora, wór do jeziora. Dokładnie tak, Adi. Kochasz go? Nie wiem, to skomplikowane. No nie, no Rosa, albo kochasz, albo nie kochasz. Tu nie ma skomplikowane. Okej. Co ty żeś odwalił, typie? Mam cię. Jak dzisiaj gierki nie ma toksiksurów? No właśnie jest strasznie dużo toksików, Lemi. Ja nie wiem, co się dzieje, naprawdę. Tragedia jest jakaś. Znaczy, w tym meczu akurat nie było jakiejś dużej tragedii, ale pierwsze dwa mecze dzisiaj to była jakaś totalna porażka pod względem toksyczności.